Witam serdecznie na kolejnym czytaniu. <clears throat> Będzie to czytanie tygodniowe od dwudziestego czwartego lipca do trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, od poniedziałku do niedzieli dla znaków ognistych Baran, Lew i Strzelec. Zobaczymy, jakie energie będą Wam tutaj w tym tygodniu <clears throat> przyświecać. Wypadła szóstka kielichów. Zobaczymy, czy pojawi się w czytaniu. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Dzięki temu będziecie mieli możliwość na bieżąco śledzić wszystkie czytania, które będą się pojawiały na moim kanale. Teraz przechodzimy do czytania dla znaków ognistych na najbliższy tydzień. Zobaczymy, co tutaj się dla Was pojawi. Jaka będzie Wasza energia w tym tygodniu? <clears throat> Giermek kielichów. Co w pracy, w sprawach finansowych? Mamy kartę Słońca. Co w uczuciach? Dwójka buław. I o czym nie wiesz, czego się nie spodziewasz. Tu kartę sobie obejrzymy później. <clears throat> Jaka jest Wasza energia? Giermek kielichów. To osoba, która może w tym czasie tworzyć, może w tym czasie cieszyć się czymś, co, <clears throat> co osiągnęła do tej pory. To osoba bardzo pogodna, szczęśliwa i zadowolona, taka młoda, młoda dusza. Jest to czas, w którym będziecie czuli bardzo miły nastrój i również taką chęć do podjęcia różnych prac twórczo, twórczych. <clears throat> Poczucie też, że, że nie, ba-, nie boicie się jakby nowych wyzwań, które przed Wami w tym tygodniu będą postawione.
i że nawet każda jakaś mozolna praca przyniesie Wam satysfakcję. Może też oznaczać, że będziecie zaproszeni do wzięcia udziału w jakimś przedsięwzięciu, że przyjdą do Was jakieś interesujące wiadomości. Jeśli chodzi o sprawy finansowe i zawodowe, mamy kartę Słońca, więc tutaj nie ma żadnych problemów, wszystko układa się po Waszej myśli, wszystkie sprawy idą w dobrym kierunku. Jest to okres radości, okres szczęścia. Otwierają się równocześnie dla Was jakieś nowe możliwości, nowe horyzonty, które pozwalają Wam w tym tygodniu zrealizować pragnienia. Mówią też o tym, że jeżeli do tej pory coś nie funkcjonowało w sprawach zawodowych, to teraz jakby następuje przełamanie złej passy i uwolnienie się od jakiejś stagnacji, trosk czy niepowodzeń. Generalnie karta niesie dużo optymizmu, ciepła, jednocześnie zachęca do działań, podkreśla, że macie w sobie dość siły, by pokonać wszelkie trudności. Jednocześnie mówi, że w tym tygodniu będziecie w stanie rozpoznać swoje cele i równocześnie w pracy możecie też liczyć na grono przyjaciół, osób, które Was obdarzą sympatią. Jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, <clears throat> mamy dwójkę buław, która może mówić o tym, że będzie, może być jakieś podjęcie, ważne dla Was podjęcie decyzji, dokonanie wyboru. Może oznaczać, że w jakiś sposób będziecie się izolować od swojego partnera. Być może będą tutaj ważne dla Was podjęcie jakichś konkretnych decyzji, więc jest to troszeczkę taki, taka karta mówiąca o obojętności, o chłodzie troszeczkę w stosunku do partnera, o pewnym rodzaju izolacji, wyciszenia się, konieczności wyciszenia się.
Zobaczmy, co może oznaczać ta dwójka buław. Dwójka buław mówi, że być może w niedalekiej przeszłości był dla Was to jakiś ciężki okres w związku, gdzie poczuliście się mocno zranieni i nadszedł jakby czas na to, by podjąć dla Was ważne decyzje. Może był to okres, w którym było jakieś, były jakieś łzy, było cierpienie, nieprzespane noce, jakieś kłótnie. Być może związek Wasz w jakiś sposób został nadszarpnięty i nastąpiło w tym momencie, w tym tygodniu być może nastąpi <clears throat> taka forma izolacji, w której będzie czas na to, żeby przemyśleć pewne sprawy jeszcze raz, spojrzeć na to z innego punktu widzenia i spróbować też podjąć jakieś konkretne decyzje, co dalej z tym zrobić, w którym kierunku pójść i jak ewentualnie rozwiązać problemy, które tutaj się mogły pojawić. Zobaczmy, co tutaj jest dla Was niespodziewanego, czego się nie spodziewacie. Mamy szóstkę buław, która mówi o tym, że wszelkie sprawy, które będą miały miejsce w tym tygodniu, rozstrzygną się na Waszą korzyść. Wasze plany, zamierzenia będą zrealizowane po Waszej myśli, zostaniecie docenieni i zauważeni. Jeśli byśmy mówili o sprawach uczuciowych, można powiedzieć, że dojdzie tutaj do porozumienia, do podjęcia ważnych wniosków. <clears throat> I to, co chcieliście, żeby te zmiany, które planowaliście, żeby zaszły w waszym, w waszej relacji, zostaną przez drugą stronę przyjęte z entuzjazmem. To także uśmiech losu jakiś dla Was lub też spotkanie ludzi, którzy będą służyć Wam pomocą. Jednocześnie karta ta mówi, że ważne jest też wykorzystanie w tym tygodniu okazji, które mogą się na Waszej drodze pojawić. Zobaczmy jeszcze, wyciągniemy kartę aniołków dla Was.
Tu jeśli chodzi o sprawy zawodowe, ta szóstka buław przy słońcu mówi, że wszystko jak najbardziej będzie w porządku. Możecie być w pracy docenieni, zauważeni. Wasze wysiłki przyniosą oczekiwany rezultat. I karta anielska dla Was. Mamy kartę sen. Karta sen mówi, że w odpowiedzi na Twoje pytanie pojawia się temat snu. Przyjrzyj mu się. Na ogół jest to wiadomość dla Ciebie, byś więcej odpoczywał. Zaprzestań niepotrzebnych aktywności i sprezentuj sobie dobry nocny sen. Jeśli zmartwienia powodują, że nie możesz zasnąć, oddaj je Bogu i aniołom. Możesz uczynić to z łatwością mentalnie, wyobrażając sobie swojego anioła trzymającego wiaderko. Włóż do niego wszystkie troski i obserwuj, jak anioł zanosi je do nieba, gdzie wszystko zostaje rozwiązane. Upewnij się, że Twoja przestrzeń do snu sprzyja dobremu nocnemu odpoczynkowi i sprawdź, czy Twoja pościel jest czysta i hipoalergiczna. Twoja zwiększająca się wrażliwość oznacza, że powinieneś unikać chemikaliów i alergenów w sypialni. Może także wymagać ciemności, ciszy i chłodu. Świeże powietrze może okazać się również pomocne. I to wszystko dla Was, kochani. Zapraszam na kolejne czytania i do zobaczenia.